To będzie krótki odcinek, bo my sobie przetestujemy skiny świąteczne, które doszły do naszej gierki Brawl Stars. Mamy tu między innymi, o Jezu, nacisnąłem to. O, takie Otis, tu szybki prezent Jackie. Tu hiperdoładowań nie będziemy patrzyli. Więc my zaczynamy sobie od sama Yeti. Na arenie treningowej oczywiście. Żeby mógł sobie go wypróbować. Na pewno fajny skin. On ma rok, bo to był z mrocznych świąt Brawl Stars. Teraz mamy takie normalne. Dobra.
Roll with the punches.
Dobra, jeszcze tylko tutaj. No tak to się skin prezentuje. Sam Yeti. Teraz sobie sprawdzimy W Otis. Niedawno były Mistrzostwa Świata Brawl Stars i polska drużyna Zeta Division wygrała całe Mistrzostwa Świata w Brawl Stars. I taki fajny skinek doszedł do gry. Ja Otisa mam, ale tego skina nie mam. No więc tak ten skin wygląda. Sobie tak tupie. No, a my teraz przechodzimy do Krampusa Asha.
I'm so manky.
Na pewno fajne efekty. Ja Asha też posiadam, mogłem skin kupić, ale no nie chcę.
The wind.
Sobie idziemy do tych małych robotów. Rozwalamy.
No, szybko poszło. Jestem ciekawy, kiedy wyjdzie skin Santa Claus. Santa Stew, jaki Santa Claus właśnie. Santa Stew. Się pomyliło, to był ten Santa Claus Stew? Coś takiego, nie no, chyba dobrze mówiłem. Dobra, ale mniejsza z tym. Tu jest skin z żądliwym Miko. A zobaczmy, czy Miko mógłby rozwalić ile tych botów naraz. Dobra, patrzymy. O, mocno. No, to na pewno też jest jeden z fajniejszych skinów do Mrocznych Świąt Brawl Stars. Teraz sobie wypróbujemy Gale, dziadek do orzechów. To są już stare skiny, które może mają rok albo 2 lata. Na przykład taki Gale, dziadek do orzechów, to może ma 2 lata? Nie jestem pewien. Ale na przykład taki szybki prezent Jack to już ma 2 lata, sam Yeti rok.
We must fight for peace.
No to też jest, który ma nie, dwa albo rok. My 24 grudnia odbieramy tego skina do Colta, Mrocznego Anioła Colt. 25 odbieramy legendarnego dropa. 26 10 gemów.
Fly like an eagle.
Jutro mamy Star Dropa, też wiem, że na pewno będzie 90 kredytów. Więc ja na razie tylko tyle wiem. Jutro na pewno będzie Star Drop.
Let your spirit soar.
O, ale tu jest tylko za 39? Nie wiem, czy się nie skusić na tego, bo ale ja bo nie gram. Nie. Frank na świątecznej imprezie to na pewno tego skina nie kupię, bo to 79 gemów. No ale tyle nie chcę wydawać. Ale fajny ten skin jest, trzeba przyznać. Może za rok, jak będą takie promocje na te świąteczne skiny, to sobie możliwe, że zrobimy taki odcinek, gdzie kupujemy może 4 świąteczne skiny, jak na pewno te, które dojdą do gry. Bo tego świątecznego Spike'a kupiłem za 39 gemów. Fajny ten skin z tym Frankiem. Dobra, to teraz czas przyszedł zobaczyć szybki prezent Jackie. Albo też się zastanawiam, czy sobie kupić za 39 świąteczne emotki, ale to już raczej się bardziej opłaca kupić skina. O, ale fajny ten skin. O, teraz to prawda nie wiem, czy go nie kupić bardziej niż tego. Bo na razie za 11 dni dopiero to się oferty kończą, więc jeszcze pomyślimy. Tutaj odznaki są świąteczne. No i to tyle na dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia.